Okej, miło, miło.
No ta,
No spoko, poczekam.
Ja poczekam.
no poczekamy, ta, jasne.
A, miło, miło, miło. Mhm.
O.
Ja też poczekam na
Nie, to nawet godzinę mogę sobie poczekać.
A,
Ja
No wiesz,
a super.
mam czas.
ja mogę
A wy
Mi się nigdzie nie śpieszy.
czekać kilka godzin jeszcze, nie no, spoko, wiesz.
jutro idziecie do szkoły?
Nie. Na plażę jutro idziemy.
No. No.
No, ja też nie.
A, połączyliśmy wąsy.
Kurde. Przypłyniesz do nas?
Nie no.
Na flamingu różowym?
No. Ty, czy cóż?
Jaki flamingo, kur.
MCK Szymon. Czek.
Czekaj.
A, dlaczego ukradłeś mi wąsa?
Już nie.
A ty.
O, ty.
A ty.
O, wąsa mam.
O, wąsa masz, pa.
Dobra, możesz mi kodzik podać.
Pa, jaki dorodny. Idealnie wygląda, pa, widzisz to? Dawaj, dołącz się, dołącz się.
Kozak.
Dołącz się.
Nie.
Jadę w gang.
Aha.
Kiedy twank?
Ja ty...
Nie, nie
A
Co?
zakładaj teraz, na razie to ci się nie przyda.
gramy... Gramy w Amonga w CS-a?
Ej, to jest normalny Among?
Nie.
A idziemy spać?
Może w Amonga OGTA.
To jest odnowiony Among.
Ej, czemu ja mam wszystko na czerwono?
Patrz, normalnie.
W sensie?
Spać idziemy.
Tak, ja idę za niedługo.
Z kim?
Z dwunastką.
No ja idę samemu spać.
Nie wiem.
Ta dwunastka powiadam,
Dobra,
Chyba, że
to co?
chodźcie, nie gadamy w rundzie. To będę mógł kogoś zabić i nie będzie, że to ja.
Chyba, że Szymon chcesz przyjść.
Aha.
Szymon, chcesz przyjść?
A to jak się zabić?
W sensie?
Właśnie nie
Do ciebie?
Stary, chodź, prześpisz się u mnie, stary, rano pomieszkamy,
zabija kafelka.
Ja mogę, ja mogę.
że do Tak?
Ja mogę.
Co?
No ja mogę na noc. O, zajebiście, to jest skrety.
Tak, ty tam skrety.
A to ja, wiesz, to ja nagram to jakiś filmik z Mareczkiem i ja mogę iść. No i zepsułem.
No i kozak.
Kurde, kozak.
Ty, Damian, a kiedy druga część Among z Szymonem i Damianem seria? Bo jeden odcinek nagrałem i co? Już nie ma.
Nie wiem. Wiem tylko tyle, że...
Właśnie YouTube chciał włączyć te prawa autorskie, to tam powiedziałem, ktoś tam...
No.
Coś tam jebana jest.
Ktoś jebany.
A, dobra, rozumiem. Wiem, co tam było, Szymon.
Kto drzwi zamknął w storage'u?
To nie ja.
Olsza.
Widziałem, jak Olsza na pilociku kliknął zamykanie storage'a. Ja do kafelki to zadzwoniłem, żeby odwrócić ich uwagę i żeby mogli przebiec.
Szymon, ze światów do ciebie mówię.
Olsza ładnie nagrana jest.
Arka?
Aj, dupa.
Olsza, a weź, że Olsza ten, Arka w pierwszej lidze zostaje? Przegrali teraz.
To źle czy dobrze?
No, źle, bo do Ekstraklasy nie awansują.
Szymon.
A, frajerze.
Szymon. Nie uciekaj.
A będziesz za 8 lat ten? W telewizji mnie szukał, Olsza?
Będę za 3 w NBA.
Nie wiem, gdzie jest ciało, ale chciałem zobaczyć, czy ktoś nie żyje.
Wow.
No ja nie żyję.
Już jak? A, to żaden problem. Skipujemy.
Ktoś widział Damiana?
A ciało jest w reaktorze jakby coś.
No.
Moje ciało było w reaktorze.
Znaczy, <laughs> no tak trochę nie powinieneś mówić, gdzie twoje ciało.
No ale co, no się pytałeś gdzie ciało, no to ci odpowiedziałem. Grzecznie.
Ciało mu w
Lego.
Ty nie żyjesz.
reaktorze.
Nie, wydaje ci się. Gra się
Dobra, to skipnijmy.
<laughs> Nie wierzę.
zepsuła.
Na kogo głosowaliście?
Zaraz będzie mówił, kto kogo zabił.
Ja żyję.
Jedna skipa dałem.
To był Szymon.
Skip to drugie imię Marka.
Który to jest Marek?
No?
Czerwony.
Axpo.
Co jeszcze mam powiedzieć?
Okej.
Nic.
No.
A.
Olsza, a co masz w tej czapeczce? Coś ukrywasz?
Granat, w sensie jabłko, jabłko, jabłko.
Jakieś gramy?
3 gramy ma jabłka.
A, okej.
3 gramy jabłek.
Nielegalne jabłka są.
Jabłuszek.
Ja zostanę dealerem Coca-Coli.
Ja zostanę
Widzieliście, co
Tak się da?
dealerem
Ronaldo zrobił?
Cukier drogi jest.
kakałka, właśnie. Ja sobie kakałko zrobię.
Widzieliście, co Ronaldo zrobił, czy nie?
Tak, i teraz Pogba to samo zrobił z Harnasiem czy czymś tam.
No. No, no.
Kardasie?
Tylko że to było odwrotnie, że nic nie było na stole, on Harnasia wystawił na stół.
Nie, bo... I Ronaldo ją wywrócił tą kolę, przesunął i dał wodę.
A, ja.
Aha.
Angelika!
Mi się wodę powiedział.
Ej, a
I tam mówił, że olejować.
Angelika!
myślicie, kakao będzie dobra?
Angelika czy Oliwia? Halo, halo.
Angelika.
Angelika, Oliwia. Angelika, Oliwia.
Ja weszłam.
Ej, to nie byłam ja, ja naprawiałam światła.
A Oliwia?
Dobra.
Czemu jak było
Głos Angeliki.
Ja weszłam i zbliżyłam się, zobaczyłam, że dwie osoby naprawiają, więc uznałam, że nie ma co się tam
ciało, to wchodziłaś w dół? <laughs>
Dobra, ja idę po kakao.
wpychać i im psuć dalej, bo i tak Marek zaczął krzyczeć Angelika,
Ej, ej,
Aha.
więc odeszłam.
ja mogę powiedzieć, jak było. Angelika zabiła Marka, Oliwia ten, kopała w dół, żeby go zakopać.
Dobra, no to kupuję.
Ja też. And you're dead. Hello? And?
A czy Marek nie wkopał trochę Angeliki?
Jeżeli to nie Angelika, to... Dobra, to jest Oliwia.
Oliwia.
<laughs>
Oliwia. A nie tak kłamać?
Klikaj, kurwa. Chodź do reaktora.
No Oliwia.
Dobra. Następnym razem to tyle,
Też mnie
Oliwia.
Oliwia.
zabiłeś.
No i dupa.
Wiem.